Dzień dobry, cześć, witamy Was serdecznie z Kongresu Koreańskiej Ochrony Zdrowia. Wszędzie można znaleźć Polaków. Jest ze mną pan dyrektor Adam Jagoda, który odpowiada za Medtronic Azja. Parę słów o sobie i co ciekawego robicie tutaj i co, co na kongresie.
Witam serdecznie. Tak, od dwóch lat mieszkam i pracuję w Azji. Od ponad dwudziestu lat w, związany z ochroną zdrowia i wyrobami medycznymi. Tutaj w Azji na pewno nowe trendy i światowe trendy, jeśli chodzi o ochronę zdrowia, innowacje, adaptacje nowych technologii, robotyka, sztuczna inteligencja i adaptacja do procesów zdrowotnych, no i koordynowana opieka. To na pewno są trendy, które tutaj górują na kongresie w Korei, w Seulu.
Właśnie technologie jak najbardziej, ale nie tylko, bo bez technologii nie ma koordynacji i odwrotnie, bez koordynacji nie ma technologii. A słyszałem, że jednak Koreańczycy są bardzo otwarci na taką współpracę międzynarodową, potrafią adoptować międzynarodowe wzorce. Jak, jak to wygląda?
Jak najbardziej. Myślę, że Korea Południowa jest jednym z tych krajów, które ma absolutnie najwyższy światowy wskaźnik adaptacji zarówno nowych technik operacyjnych, nowych rozwiązań i innowacji, ale również jeśli chodzi o rozwiązania stosowane dla pacjenta. To jest, to jest naprawdę fenomen w tej części świata, więc warto i tak jak pan powiedział, są otwarci na współpracę międzynarodową.
Super, dalsze relacje wkrótce, cześć.
Pozdrawiam.